Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kino sztuk walki kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy o filmie, do którego wielu fanów kina sztuk walki ma olbrzymi sentyment. Mowa oczywiście o Bez Odwrotu, w którym Jean-Claude Van Damme wcielił się w rolę tego złego typa i za przeciwnika ma nikogo innego jak fana, samego Bruce'a Lee.
Jason, nie ma odwrotu, nie poddamy się.
Także lecimy z tematem. Haja! W czasach, kiedy nie było jeszcze internetu i filmografie aktorów nie były powszechne, nie były znane, ciężko było o dostęp. Tak naprawdę byłem dzieciakiem i nie wiedziałem, w jakich filmach grał Jean-Claude Van Damme. Znałem tylko kilka tytułów, które były powszechnie dostępne w wypożyczalniach kaset wideo, między innymi był to Krwawy Sport, Kickboxer, Lwie Serce czy Uniwersalny Żołnierz. To były tytuły, które znałem, ponieważ można je było dostać na kasetach, no. Także chodziłem po różnych wypożyczalniach w Poznaniu i natrafiłem na taką jedną, która się znajdowała na osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego i tam wszedłem i od razu po lewej stronie, sorry, aż tutaj się <laughs> podjarałem tematem, od razu po lewej stronie była półka z filmami sztuk walki. Wyobrażacie to sobie? Nie trzeba szukać. Ludzie, którzy prowadzili tą wypożyczalnię, wiedzieli, co jest najlepsze. Także patrzę w lewo, pamiętam to jak dziś. Mniej więcej na tej wysokości. Okładka filmu Bez Odwrotu, na której jest napięty Jean-Claude Van Damme z muskułami i mówię, cholera jasna, nie widziałem tego filmu, co to jest za tytuł. Od razu wypożyczyłem, obejrzałem i się zakochałem w tym filmie. Do tej pory go uwielbiam. Mam pełną świadomość, że jest mnóstwo fanów sztuk walki, którzy mają do niego sentyment, dlatego właśnie stwierdziłem, że poruszę jego temat. Przede wszystkim tytuł, bo to jest ciekawa sprawa. Film e, na kasetach wideo jeszcze zanim wyszedł oryginał, był puszczany na piratach, na polskich piratach pod tytułem Karate Tygrys jeden. I to była pierwsza część legendarnej serii Karate Tygrys, która wychodziła, która była puszczana przez dystrybutorów w Niemczech. Mogę wam powiedzieć tylko, że jest to dość skomplikowana seria z uwagi na to, że te tytuły były nadawane zupełnie nie tak, jak powinny być nadawane, tak? Bez odwrotu było Karate Tygrys jeden, Kickboxer z Van Damme to był Karate Tygrys trzy i tak dalej, to się wszystko mieszało. Później Bez odwrotu dwa z Lorenem Avedonem to były kolejne Karate Tygrysy, czy też Król Kickboxerów. Jakoś to tak było. Ciężko było się w tym wszystkim na samym początku połapać, ponieważ, tak jak już mówiłem, nie było żadnego dostępu do tych informacji. W każdym bądź razie, jak odtworzyłem ten film, obejrzałem go, zobaczyłem, że w tym filmie jeszcze występuje duch Bruce'a Lee.
Kto tam? R J, czy to ty?
You know. You asked me to come.
Przecież wiesz kto. Prosiłeś, żebym przyszedł.
Oczywiście sobie robię jaja, no nie wierzyłem w to, że to jest prawdziwy duch Bruce'a Lee, wiadomo, że, że to aktor występuje tam, <laughs> koreański aktor swoją drogą, który w ogóle nie umiał się porozumiewać w, porozumiewać w języku angielskim. Dlatego w momencie, w którym realizowano film i były tworzone sekwencje dialogów między duchem Bruce'a Lee a głównym bohaterem, jego fanem, który najpierw wchodził na grób Bruce'a, prawdziwy grób Bruce'a, i później do niego przyszedł ten duch, te sekwencje były realizowane w taki sposób, że ci goście na planie się w ogóle nie rozumieli.
My name is Jason Stillwell, and I just moved here from Los Angeles.
Nazywam się Jason Stillwell i przeprowadziłem się tu z Los Angeles.
I'm a martial artist too, and I want to be like you someday.
Też jestem artystą w sztuce walki i chciałbym kiedyś walczyć tak jak ty.
Zanim zacznę mówić o głównych bohaterach, o, o gościach, których znamy, oczywiście Jean-Claude Van Damme, czy w roli głównego bohatera Kurt McKinney i tak dalej, no to warto wspomnieć o osobach, które w ogóle stworzyły, które odpowiadają za Bez Odwrotu, ponieważ yy, film się nie zestarzał i tak dalej, dalej, yy, dalej sprawia niesamowitą frajdę, dalej się miło go ogląda. Warto wspomnieć o osobach, które go stworzyły, które go wymyśliły. No i tutaj yy, za ten film odpowiadały dwie osoby, które prowadziły firmę yy, Seasonal Film Corporation. To była firma prowadzona przez N G C U N oraz Korea Jena. Ci goście wcześniej zrobili takie tytuły z Jackie Chanem jak Pijany Smok na V H S-ie, teraz Pijany Mistrz, czy Wąż w cieniu orła w siedemdziesiątym ósmym. No słuchajcie, to są wielkie klasyki kina sztuk walki, bardziej kina kung fu pomieszanego z komedią, dzięki którym Jackie Chan stał się popularny w całej Azji i w ogóle wdrożył ten gatunek. No i po tym, jak te filmy odniosły sukces, później panowie pracowali mniej więcej między innymi, między innymi nad filmem Gra Śmierci dwa. No i tak się fajnie powodziło, pieniążki leciały, że stwierdzili, że podbiją rynek amerykański. No i tak powstał pomysł na zatrudnienie scenarzysty. Zlecenie napisania scenariusza otrzymał Keith Strandberg, gościu, który znał się na sztukach walki, co więcej, świetnie umiał po chińsku. No więc się zaczęło. Pierwszy tytuł filmu oryginalny, nie mówię o tych nadanych przez dystrybutora, to był tytuł Ring of Proof, czyli ringowa weryfikacja, a nie bez odwrotu. W każdym razie, no fajnie brzmiało jak na początek. No dobra, skoro już wiemy, kto ten film tworzył, kto, kto jest odpowiedzialny za tą produkcję, to może powiedzmy o tym, co jest najważniejsze, czyli kto jest może najważniejszy, chociaż no można by tak powiedzieć, że Kurt McKinney, ale Trzeba zwrócić uwagę, że to jest sam początek kariery Jean-Claude'a Van Damme, taka jego pierwsza e, oficjalna rola. Wcześniej występował w kilku filmach, takich jak Monaco Forever, e, wcześniej był sparring partnerem Chucka Norrisa, e, mistrza świata w karate. Także gdzieś tam się kręcił po tym Hollywood, gdzieś tam występował. Oczywiście występował w, jako Predator, ale te sceny zostały wycięte, ponieważ został z planu e, zwolniony, czy tam sam się zwolnił, różne są teorie. Kiedyś pogadamy o tym szerzej, mam nadzieję. No i dobra, mamy jego rolę w filmie Bez odwrotu. Jest Van Damme, jest, jest jego negatywna rola jako, jako Iwana, gościa, który potrafi się naprawdę porządnie bić. Pomimo tego, że ta rola nie była wielka, to zwróciła uwagę fanów, ponieważ Van Damme świetnie spisywał się na ringu. Świetnie spisywał się na ringu, ale jak to wyglądało na planie? Jaki Van Damme był na planie na samym początku swojej kariery? Słuchajcie, do filmu zatrudniono kilka osób, które naprawdę potrafiły walczyć. Jednym z nich był Peter Cunningham, to ten Afroamerykanin, z którym, który był jednym z jego przeciwników w finałowych sekwencjach walki. I to jest, słuchajcie, legenda kickboxingu. Gość był siedmiokrotnym mistrzem świata, z czego sześciokrotnym mistrzem świata kickboxingu i jeden raz był mistrzem świata w juniorach w Muay Thai. I to był facet, który naprawdę potrafił kopać, który, który jest w galerii sław, który robi to świetnie. A Van Damme wcześniej przed karierą aktorską też miał e, swoje przygody w kickboxingu i też potrafił co nieco. Także na planie czasami iskrzyło. To jest facet, który zwyciężył pięćdziesiąt pojedynków na zawodowym ringu i przegrał tylko jeden. Także to samo świadczy o sobie. Miał też pojedynek e, przed walką samego Mahomeda Ali, sparował z Benny the Jetem Urquidezem, e, jest szanowany. Docenia go również Don the Dragon Wilson. Także co tu dużo gadać. I słuchajcie, podczas realizacji finałowych sekwencji walk, podczas sceny, kiedy Van Damme go kopie w twarz na ringu i gościu pada, to uwierzcie w to czy nie, ale ten cios naprawdę wszedł. Van Damme mu zasadził takiego kopa, że był knockout. Był knockout i gościa zbierali z ringu. Trzeba przyznać, że chciał po prostu udowodnić, co potrafi, także, także y, robił co mógł, a reżyser go tylko podkręcał, także na samym planie się działo. Co więcej, Van Damme wtedy kompletnie nie miał kasy, y, mieszkał gdzieś po garażach, a na plan dojeżdżał gruchotem, który czasami ekipa filmowa pomagała mu pchać, bo nie szło go uruchomić. Także takie były początki Van Damma, tak wyglądała jego rola w tym filmie. Jakiś czas temu wróciłem do tego filmu, żeby sobie go po raz kolejny przypomnieć, żeby sprawdzić, czy mam do niego sentyment, czy dalej mi się podoba. No i słuchajcie, mam i dalej mi się podoba. Dalej ten film robi niesamowite wrażenie, sekwencje walki są zarąbiste, muzyka jest wspaniała. Jest wielu fanów, którzy mi wysyłają na portalu, słuchajcie, linki do utworów z tego filmu. Przede wszystkim kawałek, jak on się nazywał, Hold on the Vision.
Super kawałek, który motywuje w ogóle do treningu, jak na co dzień trenujecie albo coś robicie, to fajnie to sobie gdzieś tam w tle puścić do bieganka albo coś. Mm, przede wszystkim ten klimat, ten klimat, tęsknota za Bruce'em Lee, to, że ten jego duch tam wychodzi, to już samo z siebie robi robotę. Do tego ten Van Damme, który robi szpagat na linach po raz pierwszy na ekranie. Jest to niesamowite, można na to popatrzeć, yy, robi to naprawdę robotę. Słuchajcie, jeżeli ktoś z was jeszcze nie widział Bez Odwrotu, to serdecznie polecam, ale wierzę, że wielu z was już widziało i wie, o co chodzi. Przenieśliśmy się taką kapsułą czasu do tego roku osiemdziesiątego szóstego, kiedy powstawała ta produkcja. Mam nadzieję, że wam się podobało. Słuchajcie, słyszymy się następnym razem przy okazji kolejnego filmu, może z Van Damme, a może z kimś innym. Trzymajcie się, hej!